Cześć! Dzisiaj zademonstruję Wam działanie defibrylatora automatycznego u osoby, która jest nieprzytomna i nie oddycha. Chciałbym podkreślić tutaj, że zastosowanie takiego defibrylatora, akurat tutaj mam defibrylator z elektrodami szkoleniowymi, jest całkowicie bezpieczne. A jeśli chodzi o codzienne nasze życie, jeśli się znajdziemy gdzieś w pobliżu, gdzie znajduje się taki defibrylator, zawsze takie miejsce jest specjalnie oznakowane, to taki defibrylator jest bardzo, bardzo pomocny w naszych działaniach ratowniczych. Łącznie z tym, że podpowiada, co w danym momencie mamy zrobić. Przy użyciu automatycznego defibrylatora musimy jeszcze pamiętać, żeby nie stosować go wtedy, kiedy pacjent jest mokry, a dokładnie jego ciało, klatka piersiowa jest mokra, ewentualnie nie bezpośrednio pod deszczem i żeby nie stosować, kiedy pacjent na przykład leży w kałuży, gdzie bezpośrednio na pacjenta pada deszcz. Wtedy starajmy się tak zrobić, żeby klatka piersiowa była sucha i pacjent w miejscu odsłoniętym od deszczu się znajdował. Wysłuchamy teraz komunikatów, które wydaje defibrylator po uruchomieniu go, czy poprzez naciśnięcie, czy ewentualnie poprzez otwarcie i wyciągnięcie elektrod.
Zacznij od odsłonięcia klatki piersiowej pacjenta. W razie potrzeby rozetnij ubranie. Po odsłonięciu klatki piersiowej pacjenta zdejmij pokrywę ochronną i wyciągnij białe elektrody samoprzylepne. Przyjrzyj się dobrze schematom na białych samoprzylepnych elektrodach. Oderwij pierwszą elektrodę od żółtej warstwy ochronnej. Umieść elektrodę w sposób przedstawiony na ilustracji. Dociśnij mocno do gołej skóry pacjenta.
Po umieszczeniu pierwszej elektrody zapoznaj się uważnie z ilustracją na drugiej elektrodzie. Oderwij drugą elektrodę od żółtej warstwy ochronnej. Umieść elektrodę w sposób przedstawiony na ilustracji. Dociśnij mocno do gołej skóry pacjenta. Nie wolno dotykać pacjenta.
Proszę się odsunąć.
Trwa analiza.
Proszę się odsunąć.
Nie wolno dotykać pacjenta.
Proszę się odsunąć.
Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta. Teraz wciśnij pomarańczowy, migający przycisk. Natychmiast wykonaj defibrylację. Teraz defibrylację wykonano. Upewnij się, że wezwano pogotowie. Można bezpiecznie dotknąć pacjenta. Rozpocznij reanimację. Jeżeli do prowadzenia reanimacji potrzebujesz pomocy, wciśnij migający niebieski przycisk. Ułóż dłoń w taki sposób, aby nadgarstek znajdował się na środku klatki piersiowej pomiędzy piersiami. Połóż dłoń drugiej ręki na grzbiecie pierwszej. Uciśnij klatkę piersiową pacjenta na głębokość 5 cm. Masuj zgodnie z rytmem. Zaciśnij nos, odchyl głowę i wykonaj dwa pełne oddechy. Oddychaj.
I tak wykonamy
Oddychaj. Kontynuuj masaż serca.
całe RKO. Defibrylator nam podaje tempo, mówi, co mamy robić i w ten sposób łatwiej nam jest to zrobić. Także zachęcam, nie bójmy się, tylko wykorzystujmy, jeśli mamy. Jeśli chodzi o miejsce naklejenia tych elektrod, no to są wskazane tutaj na elektrodach. Jest wyjątek, kiedy elektrod nie naklejamy w ten sposób, jak jest to pokazane na piktogramach, tylko tą jedną elektrodę, ta pozostaje bez zmian w tym miejscu, co jest. Natomiast tą elektrodę, jeśli się okaże, że tutaj jest jakaś rana pooperacyjna, może być nawet i oparzenie, to nie naklejamy w tym miejscu, tylko możemy nakleić po przeciwnej stronie elektrodę. W ten sposób możemy nakleić elektrody. I też będzie dobrze, jeśli w ten sposób naklejamy. Czyli jeszcze raz, tą jedną elektrodę, tą, która idzie na ramię, może tak nie do końca, ale nad górną pierś, czy na pierś z prawej strony. Jeśli tutaj jest rana, oparzenie, to naklejamy w ten sposób po przeciwnej stronie do tamtej elektrody. I teraz możemy użyć AED. Rozpocznijmy RKO z defibrylatorem. Po wezwaniu pomocy przystępujemy do masażu serca. Masaż serca wykonujemy w ten sposób, że nasadą dłoni na gołe ciało pacjenta, bezpośrednio na gołe ciało, mniej więcej na środku klatki piersiowej, układamy nasadę dłoni. Na tą rękę kładziemy drugą rękę. Nasze dłonie są usztywnione, wyprostowane w łokciach. Nasze obydwie dłonie tworzą kąt prosty do klatki piersiowej, czyli są prostopadłe do klatki piersiowej pacjenta i uciskając 30 uciśnięć klatki piersiowej, w ciągu jednej minuty powinniśmy wykonać minimum 100 takich uciśnięć w cyklu 32 wdechy, 32 wdechy. Masaż serca, pozycja w ten sposób. Jeśli chodzi o wentylację pacjenta, wykonujemy to w ten sposób, że udrażniamy drogi oddechowe, tak jak wcześniej pokazałem. Jedna dłoń na czoło i dwa palce drugiej ręki na żuchwę. Z tym, że ta ręka, która jest na czole, dwa palce zamykają płatki nosa i metodą usta, usta, czyli nasze usta szczelnie obejmują usta pacjenta, wprowadzamy dwa razy powietrze do ust i płuc pacjenta. Wdmuchnięcie powietrza nie powinno być dłuższe niż 1 sekunda. Obserwujemy klatkę piersiową, która się podnosi i jeśli jak opada, wdmuchujemy po raz drugi. To jest mniej więcej do 5 sekund. Wygląda to w następujący sposób. Dobrze, teraz możemy przystąpić do pełnego cyklu, czyli do masażu serca i do wentylacji. Będziemy czekać w dalszym ciągu na jeszcze defibrylator i powiadomienie pani, że pomoc została wezwana. Ja w tym czasie stwierdziłem, że pacjent oczywiście nie oddycha, jest nieprzytomny, wezwałem pogotowie, czy pani wzywa pogotowie i w tym momencie masujemy. Raz.
I w tym momencie do nas dociera automatyczny defibrylator. Oczywiście prosimy osobę, żeby nam pomogła, ale jeśli ktoś nie zdecyduje się do pomocy, musimy to sami zrobić. Jeśli jest ta rzeczywiście osoba, która nam pomaga, my cały czas kontynuujemy masaż, a ta druga osoba przykleja nam tutaj elektrody w właściwe miejsce. Ale zaznaczam, że nawet jak będzie po chińsku mówił, zawsze będzie ten sam system. Czyli nawet gdy nie znamy chińskiego, jeśli będziemy znać cały system, to na pewno defibrylator nam też pomoże i lepiej zastosować defibrylator, niż go nie zastosować. On bez powodu nie zadziała, tym bardziej, że sam robi diagnozę, bada pacjenta i mówi, czy defibrylacja jest zalecana bądź nie. Wygląda tak. Mam elektrodę tutaj akurat na wierzchu, która powinna być naklejona w tym miejscu pacjenta. Przyklejam ją tak. Akurat mam przygotowanego pacjenta, żeby była łączność elektryczna z elektrodami. Drugą elektrodę przykładam w tym miejscu. Dociskam, żeby mocno były każda elektroda, wszystkie elektrody, nie tylko te do ćwiczeń, ale również te prawdziwe, żeby były dobrze, żeby dobrze przylegały do ciała. Sprawdzamy mocno i w tym momencie możemy, oczywiście uruchomiłem, teraz będzie cała procedura.
Umieść elektrodę. Nie wolno dotykać pacjenta.
Proszę się odsunąć, trwa analiza.
Trwa analiza.
Proszę się odsunąć, proszę się odsunąć.
Nie wolno dotykać pacjenta. Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta.
Proszę się odsunąć, proszę się odsunąć, proszę się odsunąć.
Teraz wciśnij pomarańczowy, migający przycisk. Defibrylację wykonano. Upewnij się, że wezwano pogotowie. Można bezpiecznie dotknąć pacjenta. Rozpocznij reanimację. Jeżeli do prowadzenia reanimacji potrzebujesz pomocy, wciśnij migający niebieski przycisk. 1 minuta 45 sekund do wznowienia analizy. 1 minuta 30 sekund do wznowienia analizy.
1 minuta 15 sekund do wznowienia analizy. 1 minuta do wznowienia analizy. 45 sekund do wznowienia analizy. 30 sekund do wznowienia analizy. 15 sekund do wznowienia analizy. Dociśnij mocno elektrody do gołej skóry pacjenta. Nie wolno dotykać pacjenta.
Proszę się odsunąć, proszę się odsunąć,
Trwa analiza. Nie wolno dotykać pacjenta.
proszę się odsunąć.
Defibrylacja niewskazana. Można bezpiecznie dotknąć pacjenta. W razie potrzeby rozpocznij reanimację. Jeżeli do prowadzenia reanimacji potrzebujesz pomocy, wciśnij migający niebieski przycisk.
I w ten sposób cały czas kontynuujemy resuscytację do momentu, kiedy lekarz bądź ratownik od nas nie przyjmie pacjenta, bądź kiedy już sami nie będziemy w stanie dalej kontynuować i wtedy, kiedy rzeczywiście pacjent odzyska na przykład oddech, kładziemy go w pozycji bocznej ustalonej, przykrywamy go i cały czas kontrolujemy jego funkcje życiowe. Dzięki za uwagę. Powodzenia!